Uwaga widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy robić sklep z rybami.
Głośno.
Za chwilę oczywiście, ale już musimy budować to pyk, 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 pyk. Dobrze, w dzisiejszym odcinku, więc jak mówiłem, jeśli ci się uda, to ty zbudujesz coś innego. Ty zbudujesz teraz, znaczy naciśniesz. Znaczy, skoro naciśniesz, skoro mowa, to za chwilę wam coś pokażę. Na koniec odcinka będzie coś super nośnego. Super nośnego, więc oglądajcie na końca, żebyście dowiedzieli się, co takiego fajnego będzie. Więc mam nadzieję, że będzie trochę śmieszne to na końcu. No, na szczęście tutaj chyba Andrzejów nie ma. Bo gdyby były, to były ich ho, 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 ho. No to nie ma ich. Na szczęście nie będzie tego ho, ho. Tylko będą normalne minecraftowe dźwięki. Pyk, pyk, pyk. Sklep z rybami. Wiecie, co na końcu zrobię? Nie uwierzycie nawet, co to będzie. Więc zachęcam do oglądania tego odcinka. Więc zachęcam do oglądania odcinka. Ja wam to trochę przyspieszę. Okej, widzowie, to mogę już wam pokazać, co na razie mam. Podwyższyłem trochę, żeby... I w ogóle przyciąłem to trochę, ale nic nie szkodzi, więc róbmy dalej. Może, nie wiem. No już długo, krótko budujemy, a nie długo. Chciałem powiedzieć krótko, ale mi się pomyliło. O, jak widzicie, mam nową rzecz zamiast drzwi. Jak wcześniej widzieliście, nie miałem, już wam pokazuję tej rzeczy. Ale teraz ją mam, bo to będzie potrzebne, bo już drzwi chyba podstawiliśmy, więc to już się nie przyda. Ją są już drugi raz. Drugi raz już się nie przydadzą. Wielką rybę budujemy. Ryba, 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 ryba. Ciekawe, czy będzie smaczna. No to będzie w końcu sklep z rybami. I musi być smaczną, muszę bardzo smaczną rybkę. Kto będzie miał niesmaczną? Powie, że niesmaczna.
To znaczy, że nie ogląda kanału Maksel. Dwa Światy Maksela. Dwa Światy Maksela. Najważniejsze. I nie ogląda odcinków do końca. I wtedy każdego pytam, czy ogląda, najpierw jak wchodzi ktoś, to pytam go, czy oglądasz moje odcinki do końca? Jak powie, że nie, to znaczy, że nie wpuszczamy go, ochrona łapie, więc w ogóle jak mnie w ogóle nie oglądacie, to w ogóle tam nie przychodźcie, jak mnie nie oglądacie do końca. Więc ja wam to trochę przyspieszę znowu, żeby tak nie było nudno. Okej, już mam zrobione, więc teraz zróbmy półki takie z rybami. Będą leżeć ryby, ryby, ryby. Ile mam ryby? Pierwsza, druga, trzecia. I tutaj najważniejsza ryba będzie. Najważniejsza ryba. Najważniejsza ryba. Która jest najlepsza rybą. Najwyższą rybą, najlepszą. W ogóle każdy ją będzie chciał. Tą rybę na pewno. A zobaczycie, co to będzie za ryba. Jak obejrzycie do końca, to wtedy zobaczycie. Będzie, żeby ją kupić, będzie trzeba zadzwonić dzwonkiem, bo dzwonek będzie po to, żeby jak ochron musi przyjść ktoś, żeby ci powiedział, więc wiecie, co powiedział, że sera nie mają. Tylko mają mięso, a nie mają sera. Tak wam powiedzą. A. A, powódź! A! Co to? A, a, a! Co to jest? Potwór, potwór jakiś chyba.
No łosoś.
Nie, to jest chyba potwór, a nie łosoś. O, na szczęście zginął. Nie wiem, czy to na szczęście zginął, czy nie. O, najważniejsze. Najważniejsze, najważniejsze, najważniejsze. Pim, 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 pum, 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 pum. Taki krótki odcinek? Nie wierzę. Trzeba... Nie wierzę w to. Więc tak jak wam obiecałem, to na końcu będzie coś bardzo śmiesznego. Więc zobaczycie to. Więc zrobię do tego cięcie. Więc też odcinka koniec, więc jak wam obiecałem, Działa? Hala, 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 hala. Bomba atomowa. No nie mógł wylecieć wszystko na bombę atomową. Trzeba dużo redstone'a położyć. Ja znam inne sposoby na to. Więc skoro to nie działa, to mam pomysł inny i lepszy, śmieszniejszy. Choć myślałem, że działa. Ale to sobie wysadzimy. Bum. Tam jest nasz sklep z grzybami. W innym odcinku to będzie coś innego. Bum, bum, nie ma. Więc muszę wybuchnąć teraz sam siebie i to będzie koniec odcinka, jak wybuchnę sam siebie. 3, 4, 3, 4.